Witam serdecznie po całkiem sporej przerwie od gierek, ale witam serdecznie, jesteśmy dzisiaj Terro, gramy w Standoff dwójeczkę i możliwe, że w tym tygodniu będzie maratonik z tej gierki, więc do piątku powinniście mieć na kanale Standoffa dwójkę, ale nie wiem, to zależy od was, czy będziecie chcieli. Kurwa mać, już dostałem. Jebane plecy mi zrobili. Ajajaj, niedobrze, niedobrze. Niedobrze, ale w pistolecikach zawsze jestem słaby. Sorry za przyciąganie, ale dopiero co wstałem, wiecie? I po takiej długiej przerwie nagrywać trochę jest dziwnie tak nagrywać, bo teraz cały czas na omlecie jestem. I jak chcecie na przykład, to tam macie... Teraz powiem. Boże, dobrze. Dawaj, no, pięknie. Co tu się odjebało właśnie? Koleś, on rozbraja. No. Pięknie, pięknie. Na omlecie macie moje live'y, staram się, żeby live'y były codziennie, teraz chwilowa przerwa była, ale live'y macie tam codziennie, więc wbijajcie Kamil ST, Kamil.st i tam macie na przykład Standoff, Minecraft, live'y są codziennie, więc kto chce bardziej mnie poznać tam jestem bardziej taki naturalny, więc zapraszam serdecznie. A nagle mam 550 pingu, no kurwa mać. Nie, to, no, już nagle ping wrócił, widzę, ale po prostu te dwie rundy nie są dla mnie chyba. Czekajcie, muszę coś sprawdzić. Ping się będzie normował, widzę. Dobra, teraz skupić się trzeba już. Zabawa zabawą, ale skupić się trzeba. Eko nie zagram raczej, zagram... Dobra, kamizelkę mogę kupić i to. Mam 170 pingu. Nie wiadomo skąd nagle. Nagle mnie zaczął tepać, a dobra. Okej, tyły. Musimy wszyscy razem się skupić. I wtedy to wygramy. Zabili go, czy nie? Zabił go, dobrze. Osłaniajmy, osłaniajmy. Chodź. Kurwa. Zostawiamy to porządnie. Przyjmij, przyjmij, przyjmij.
Nie, to chciałem podnieść szczerze. No ale... Dobra, mamy go. Kurw! Już wiedziałem, że mi tyły robi. Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem. Wiedziałem, czat, niestety wiedziałem o tym, ale nie zdążyłem już zareagować. Nie zdążyłem. No i został Koks, który zginął właśnie. <laughs> Wcześniej wszystkim wziął z kosy, kurwa, co to się odwaliło, to ja nie mam pytań za czat, ale teraz zginął jak naj... Po prostu szybko. Plec mu zrobił, skoczył z balkonów i tyle. O, panie, kurwa. Fajnie się nagrywa, dawno nie pamiętam tego uczucia, dawno. Dobra, akaczek, skupienie. B, A, B, A, na którą stronę idziemy? Oni idą wszyscy od B, jak zawsze. I może ktoś pójdzie środki. Dobra, jest środek. Flashback, dostałem na mordkę. Pytanie, gdzie są moi? Dobra, poszli na A, to jest dobrze. Ja chyba dwóch ściągnąłem ze sobą do grobu? Chyba tak. Nie zauważyłem tam, ilu ściągnąłem. Możecie napisać. Czy jeden tam patrzy, dwóch. I jak oceniacie mój występ po trochę przerwie nagrywania? Tu 2, 4 u mnie niestety, niestety. Ale to jak na pierwszą nagrywkę po takiej przerwie, no to jest spoko. Ładnie koleś. Kurwa. Dobrze. Bardzo dobrze. Ale da radę chyba rozbroić. Tak, dał radę niestety. Przewidywalne. Dlaczego się zapytacie? Jeszcze miał około tak dwie, niecałe 2 sekundy na rozbrojkę, więc to jest mega, mega dużo. Dawaj, dawaj, lecimy, lecimy. A jak się spytacie, jaka ranga? Brąz dwójeczka, bo ja nie gram za bardzo i się nie skupiam na rangach, po prostu na odcinkach. Chcę wbijać jakieś dobre rangi wbić. Dobra. No kurwa. Akurat teraz oko mi musiał zasędzić. No żeż. Byłem przekonany, że jest troszkę dalej. Mówię, dobra, szybko się podrapię. Yeah! I zdychaj.
Dwóch na dwóch, jak to rozegrają. Przewaga jest, tylko tego nie zdupić. No bo ten idzie odtąd, ten idzie odtąd. Smurfik, ja z tobą już kiedyś grałem. No nawet spoko mu idzie. Dobra, w statach nie ma tragedii, czat bywały gorsze. Oj, oj, oj. My nie upilnuj sobie pleców chyba. Właśnie o tym mówiłem. Ajajajajaj, dobra. Trzeba jakoś się skupić, czat, i nie biec na chama, dystansem zagrać, dystansem, dystansem, bo to nie ma sensu, powiem tyle. To nie ma sensu, trzeba się teraz skupić i grać na dystans. Defensyw znaczy się, bardziej defensywnie, bo oni wszyscy, cały ich team raszuje. Pójdę tylko za człowiekiem z paczką. Tak się dzieje, jak dwóch tylko idzie, a reszta kuźwa idzie bez paki. Zajeb Smurf, jak ja cię mówiłem, że dobrze grasz, to cofam to. Dwóch awków. Seriously. Nie, jak oni to przedupią? Jest jeden, proszę nie przedupcie tego. Ja jest... No, mam tylko 3 staty zaległości to do nadrobienia. Co ten koleś robi? Jestem ciekaw. Naprawdę jestem ciekaw, co oni odwalą. Tyły. Dzidzi mordo, dzidzi.
Nice, kurwa, Andronik. Androne. W końcu coś pokazałeś, kurwa. No w sumie ja też nie pokazuję czat, ale ja tylko gram za osłonę, żeby oni podkładali te głupie bomby. Kto ma bombę, ten musi podkładać ją, a nie. O, no nareszcie, 3 na 2 idziemy, nice. A. Dobra, idziemy całym team. Jakim chujem nagle on nie zginął? Ile? 41. Powinien dostać 3 razy więcej, ale nie wiem dlaczego. Jeśli nie rozumiem tego licznika w grze, że czasami dostaniesz headshot, czasami wyrwiesz jakoś inaczej i masz tylko na przykład 41, 50 coś. Tu powinien być dużo lepszy wynik, bo oni niektórzy z nich jak grają jak nopki zwykłe. Ale już nic na to nie poradzimy. Możemy tylko właśnie wygrywać i nadrabiać stracone punkty. Dobra, trzeba się skupić. Kurwa, jedną rundę muszę zrobić tak po swojemu w końcu. Jak to zrobić? Czat, to jest pytanko właśnie. Jak to zrobić? Czat, sorry. O matko, to ja mówię, kurwa, przyzwyczajony już do live'ów. Ludzie, co ja mam zrobić? Niepotrzebnie oddałem wystrzał. Jestem tego świadomy. Dobra, awczyk zdjęty. Skąd kurwa koleś był nagle za ścianą XD, no fajnie przeszedł szybko. Sekundę mu to zajęło, no to jest niemożliwością kurwa, żeby w sekundę przeszedł taki dystans. No to jest sorry, memory, ale to jest niemożliwością. Chętnie bym zobaczył, jak on to kurwa robi, że nagle nawet z kosą, podkreślam, z kosą się nie przejdzie aż tak szybko, tak szybciutko. No teraz ja to spierdoliłem, kurwa, po całości. Musiałem zagrać jako kurwa. No i gdzie mordy, kurwa, ilu jesteś? 4! 5 na 4. Zobaczymy, czy to tu radę. O, zobaczymy, czy damy radę.
Nie, trzech na niego wleciało, ciężko byłoby bardzo. Ja muszę coś normalnego też w końcu zrobić, ale już nie będę miał okazji, bo to teraz jesteśmy jako antytero, więc... Lipka, lipka w cholipkę. Zobaczmy, zobaczmy, jak nam pójdzie. Pójdzie, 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 pójdzie. Dobra, kupmy może w sumie tym zagramy. I tak mnie to... W sumie ja jestem średni z pistolecików. Ja wolę bardziej akacze i tak dalej, a ja tak wiem, że nie widać tego na odcinku. Zjebałem. Zjebałem najgorzej jak mogłem, powiem tyle czat. Ani jedna kosa mi nie wlazła. Spierdoliłem to po całości. Koleś spierdolił tak jak ja. Ale wygraliśmy. Tylko on miał więcej szczęścia niż rozumu. Ale już wiemy, czat, że oni będą szli znowu na... Tym razem będą szli tylko na B. Więc mamy taką przewagę, że możemy się w sumie przyłożyć. A widzieliśmy, że oni już przebiegali wszyscy tam na B. Więc to jest przewaga, że możemy... Kurwa, co ja robię? Co ja dziś za padaka odgrywam? A jednak no. Dobra, mamy to czat. Byłem przekonany, że na B pójdą, bo tam skręcali wcześniej, ale mogli zmienić taktykę. Ale u mnie jest taktyka jedna i niezmienna. Będziemy nadrabiać, będziemy nadrabiać, kurwa. Nie pozwolimy sobie tak w kaszę dmuchać. Zafleszujemy im tam ładnie. Aha, spoko, ja dostałem flesza. Ciekawe jak. Jak rzuciłem tam bardziej. Czyli teraz poszli na B. Jeden awk. Zaraz ładnie zdjęte szybko. Poszli na A czy na B? A czy B, A czy B.
Aha. Ziomek, idziemy we trójkę i ty kurwa nie widzisz, że on jest na górze. Ja przekonany, że ziomek przebiega, mówię, dobra, nie zwrócę uwagi raz w życiu. Loj, trzeba zwracać zawsze uwagę, bo masz jak nie gra ze swoimi, no to oczywiście nie spojrzał w górę. Moja wina też, bo powinienem spojrzeć. Ja był mega widoczny, ale ja dopiero co mordę wstałem, więc trochę lipka. Lipcia, lipcia. Więc trochę ten wzrok dzisiaj szwankuje, ale na innych odcinkach już powinno być lepiej, bo będą nagrywane, wiecie, dużo, dużo później pewnie. Słyszę ich, kurwa. Słyszę gdzieś kroki. Dobrze, ładnie mordę zrobię, ładnie. Pozwól, że będę kacza, bo dużo lepiej mi się gra. A jak ktoś zauważył, to oczywiście nie mam połowy skinów, bo post wytwarzałem na lepsze. Bo nie posprzedawałem i tak dalej, i tak dalej. Żeby nie było zdziwienia. A, jeszcze jeden z tyłu, spoko. Ale ładnie zdjęty przez niego, bardzo ładnie. 2 na 1, mamy szansę też ugrać. Mamy motherfucking szansę. Widzę, jednego wywalili. Jest 4 na 4. Pięknie, ale wleciał w niego, więc... Ale ugrana runda, więc to jest najważniejsze. Ile już to... Co już? O kurwa, 17 minut bitwa trwa. No to będzie oglądanie, oglądanie. Ciu, flashback, kurwa. Ale mi oczy już zaczęły boleć. A matko, czemu ja mówię cały czas czat? Kamil, to jest odcinek, nie live. Serio, ludzie, ale mi oczy zaczęły już boleć tego rannych nagrywek. Już wiem, czemu nie robiłem tak. Nie, serio, nie widziałem nawet teraz przeciwnika. Tak mi oczy zaczęły szczypać.
W sumie mógłbym Pro 90 zagrać, bo to już dużo, dużo lepiej mi będzie szło. A trochę mogę staty na to robić. Aha, skan! Pozdro, kurwa, skan mi mu wlazł. Zaje fajnie. XD skan mu wlazł. Spoko, to no zrobiłem staty, hu, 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 przynajmniej asysta wleciała jakaś. No ale kurwa, no to... No rozumiem za to stan, to przejście, no ale przez całą taką ścianę, no kurwa, no. No, no nie, no. Co żart, no kurwa. Albo koleś tyle fuksa ma. Leżeć, kurwa, fuksiarz. Drugi. Aha, spoko, headshot 24. Bo się ruszyłem i kurwa zapisało, jakbym strzelał go w tułów. Spoko, skanik. Jak ja kocham za to grę, kurwa, tą. Te jebane skany wszystkie. Teraz się trzeba skupić, bo przedupimy rundę, ale tak widzę, że pewnie przedupimy możliwe, albo musimy się skupić. Chyba pójdą na B? Tak, no to możliwe, że runda będzie ugrana. Zobaczcie, jest paka. Szybko, paka, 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 paka. Chciałem wziąć akacza, ale nie pykło, więc lipa. Dobra. Ostatnia czat runda. Trzeba się tak skupić. Wszyscy razem idziemy. Wszyscy razem spotkamy się. Jest! Woohoo! Tak jest, czat, kurwa. Tak jest, ludzie, tak jest. Wygrane, kurwa. Mega ciężki mecz, ale wygrany.
Plus 34 punkty i brąz trójeczka chyba już jest, czy jeszcze nie ma? Jest brąz trójeczka, więc najsik. Więc dzięki wam mordy za uwagę, mój dla was Kamil ST. Kamil Nałogowiec, sorry, pierdolą mi się już kanały, więc Kamil Nałogowiec. I też no, wbijajcie na omleta, to mój nick Kamil ST właśnie tam są codziennie live'iki, więc lecimy z maratonem. My się już widzimy jutro. Mój dla was Kamil Nałogowiec. Pa pa wszystkim! Koniec!